Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Patrycja Gaweł, Poetycka dusza. Poetycka dusza, powiewająca na wietrze zmagań w wyobraźni, szeleszczącego zachwytu. Poetycka dusza, chcąca więcej i więcej odkrywania przestworzy wczorajszego jutra. Poetycka dusza, zamknięta w nieśmiałym ciele, pisząca malownicze krajobrazy, wstęgi słowa. Poetycka dusza, niby zwyczajna, trochę marna, budząca się w jawy śnie. Poetycka dusza to ja. Czytał Bogdan Dmowski.